Niech to będzie coś przepięknego. Stresujemy się razem z kibicami. Zmarzlik, Madsen, Holder, Lindgren. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze! Bartosz Zmarzlik na pierwszym miejscu, Lindgren po szerokiej. Uważaj, dobrze! Lindgren zamknięty. Idzie po krawężniku Zmarzlik. Lindgren szeroko, Madsen trzeci. Jednak może być drugi. Drugi jest Lindgren, Zmarzlik. Przewaga nie jest wystarczająca na razie, by powiedzieć, że on wygra, ale jest bliżej niż dalej. Zmarzlik pierwszy, Lindgren drugi, trzeci, Madsen czwarty. Holder przy krawężniku, Madsen nie dał rady wyprzedzić Lindgrena, Zmarzlik trochę podnosi go na prostych, ale daje na razie to mu wszystko prowadzenie Fredrik Lindgren cały czas w dystansie, który może dać mu pierwszą pozycję, ale chyba Zmarzlik, dystans jest wystarczający. Żółta flaga, czarny krzyż, zaczynamy ostatnie okrążenie. Zmarzlik po szerokiej, Lindgren też minięty przez Madsena, Fredka w kredę, to już mniej ważne. Bartosz Zmarzlik wygrywa po raz drugi w tym sezonie cyklu Grand Prix w setnej rundzie w życiu, po raz 28.